To polega na tym, że nie się podkopujecie i ha ha ha, śmieszna zabawa, tylko żeby mieć dobre wyświetlenia, trzeba coś robić, a nie się podkopywać.
Penis.
Penis.
Tak, i ten Myrydok.
<laughs> Prosta odpowiedź, penis.
Na wstępie filmu. Dzień dobry, z tej strony Penis.
Myrydok. Nie, jestem w klatce z Myrydogiem.
Ty, ale wiesz, że...
<laughs> Wypuść mnie.
Chodź, kociak.
To, to już umarłeś, to już umarłeś niestety, coś się nie da stąd przeżyć.
Nie ruszaj się. Nie ruszaj się. Nie tak agresywnie, kociaku.
To już umarłeś, nie da się przeżyć. <laughs> Nie tak agresywnie, kociak.
Super idol przy uśmiechu, co ten idiota robi?
Nie, no ty gnoj.
Super idol przy uśmiechu wymięka twym niczym cały kuźwa, cały
No co za chłop.
Nie ma, nie ma powietrza.
starożytny Rzym.
<laughs> Nie dla Żyda, nie dla...
Nie ma, a udajesz George'a Floyda od dzisiaj.
Aj, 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 aj.
No to weź się, weź się, pomóż mi kopać na przykład, no ale masz...
No kurde, no spadłem do Myrydoga, no.
No to weź się podbuduj i zniszcz.
Hejka. Jak się podoba w moim
No zostaw mnie, Myrydok. Ja się, ja się podbuduję, Myrydok, rozumiesz?
A ukośnik is mogłeś zrobić w sumie.
A.
A w sumie jesteś murzynem.
I mogę ci kopać bloki.
prywat...
Bo i
prywatnym
Tak?
tak nie wiem, co mam robić więcej na tej wyspie.
zadymiarzem.
No jakby chcesz, to możesz zostać farmerem.
Farmerem, kurde, co ja jestem, jakiś wieśniak?
<laughs>
Nie.
Mogę być waszym...
Daj mi drewna!
Ale...
Mogę być waszym prywatnym...
Daj mi drewna!
Nic ci nie będę dawał, psie.
Daj dupy, daj dupy albo dostaniesz kopa w dupy.
Jak miesiąc.
Daj, daj sztabkę
Jak na psa.
No.
Kamilowi.
Ej, chłopaki!
Daj sztabkę Kamilowi.
Pierwsze zarobione sześćdziesiąt dolców.
Ej, chłopaki, mam żelazo, mam żelazo, <laughs> haha, a wy nie.
Chłopaki, tu ruchania.
Michał, mam dla ciebie gifta.
Jakiego?
Patrz, to jest dla ciebie, patrz.
Nigger nigger.
To jest mój domek?
Trzymaj.
To jest mój do...
Michał, nie, to, to trzymaj.
A.
Daj wodę Wiedźminowi lub dupą zakręci.
Zapraszam, zapraszam na Rory Coaster, Rory Coaster.
Rory,
<laughs> Ro, ro, Rory Coaster.
Dobry Rory, dobry Rory Coaster, nie?
Rory, Rory?
Rory Coaster.
A nie, mus... Ej, muszę wykopać dwieście pięćdziesiąt kamienia, a wykopałem aktualnie jeden. Ciekawe.
O, ale jesteś spocony.
No, dobry początek.
A ja dopiero czterdzieści, nie? Chociaż kopię cały czas.
Ja sobie robię podziemny domek.
To dopiero później zrobisz, każdy sobie zrobi w sumie.
Wiesz co ja robię?
Bo jestem piwniczaninem.
Czy ja nie będę chciał. Dobra, Michał, masz póki co tutaj tu swój domek, patrz, tutaj ta klapa, to twój dom. Nie mamy wielkich budżetów, synek. <laughs>
Dobrze.
Dobra, i, i, dobra, ty weź kop kilofem, ja będę kopał siekierką.
Patrz, tato lewituje.
Co się dzieje?
Tato, mam tak mały pokój, że nauczyłem się lewitować.
<laughs> On, on oddaje Harry Pottera.
Nie!
<laughs> On robi Harry Pottera.
Ej, no pokój mi zniszczył.
<laughs> No to już pokój rozjebałem.
Dobra. Ja będę niszczył kilofem.
Ej, jest rynek, chłopaki, jest rynek. Ogólnie, czemu tarcza kosztuje tutaj sześć...
Sprzedajemy dirta.
Czemu tutaj tarcza kosztuje sześćdziesiąt dziewięć dolarów?
To chce...
<laughs>
A nie, poczekaj. Kto chce dwa razy dirt za dziesięć
Co tam lata czarnego? Co tam czarnego lata?
Ale nie możesz pisać, nie możesz pisać na czacie, nie możesz pisać na
diaksów.
Cialek!
czacie.
Czemu?
Od bloku musisz wykopać oś dwieście pięćdziesiąt kamienia?
Bo już masz zablokowany. No, wiem dużo, ale jak odblokujemy kopalnię, to będzie szybko, to szło szybko. A jeszcze tylko dziesięć leveli.
Tu jest kopalnia?
Ale ty masz diamentowy kilo, wkop tym diamentowym.
Nie, nie chcę go marnować. Ten jest i tak szybki. Jak będzie coś do kop...
A czy ten Emerdog, ty chcesz farmerem zostać?
Sprzedam matkę.
Emerdog, chcesz
Nie,
Ale
farmerem zostać?
sprzedam matkę.
ty jesteś... Bo ty będziesz psem pasterskim. Będziesz owce nam pilnował.
Wow.
Sprzedam matkę za diamentową siekierę z dobrymi enchantami.
O Boże.
Co?
<laughs> Kto to napisał? Ej.
Zaczekaj. Dobra, co
Słyszę się nazywa
Ty, ja tego nie widzę.
No tak wyżej, o wiele wyżej. Się może.
No jest kit, ale ten kit się trochę, wiesz?
Git mocno się.
No trochę big.
Czemu tu nie ma mobów?
No bo nie ma, dopiero będą jak będziemy na tym. O, jest mob, zespół się.
I ten Myrydok, co u mnie nie żył.
No dosłownie tak się złamał w pół, nie jak scyzoryk.
Ale super kit!
I see the place.
Mam dokładnie to samo, co miałem.
Ej, patrz!
Dajcie, dajcie.
Patrz! Patrz! To jest koza, trzeba ją walić.
To nie jest koza, idioto, to jest...
Trzeba, trzeba uwalić
Koza.
To jest baran.
kozę.
Nie bij, nie bij Myrydok, psie głupi.
To jest... On jest pasterzem moim.
Wiesz, z natury psy moim.
O!
Matki mi, matki mi na szczęście nie
Niczego mi nie brak.
Pszenica, pszenica, sugarcane'a mamy.
brak. A tata goni mnie z pasem dziś.
No a to, to nie jest pszenica, to jest sugarcane, czyli trzcina.
Leszy bab zabije mnie, oj.
Znaczy, dobra, cicho. Ci, ci, ci. Chciałam na sam początek powiedzieć pszenica i...
Wiesz co, póki co, póki co, póki co zbieram nam, póki co zbieram nam, ty, ale przecież spra sprawdziłem, czy Merdek jest głupi, czy głupi.
Pan jest moim tatą moim.
No ej, oddaj to złoto, złodzieju. No. Kurde, czemu tu się tyle podnosi?
A, nie, jednak nie jest głupi, jednak nie jest głupi.
Jak to nie?
A o co ci chodziło? <laughs> Jak to nie?
Nie, ten, e, chłopaki, e, ten, ogólnie rzecz biorąc musimy, wiesz, musimy sprzedawać wszystko, co mamy, żeby kupić jedną wodę.
Nie.
Żeby wyżyć.
Jedna woda kosztuje, kosztuje pięćset. Nie, bo inaczej sugarcane'y, z-
Co?
Ujebało ich.
jedna, inaczej sugarcane'y weźmiemy wtedy sprzedamy, wiesz, że to...
Chłopie. Ja mam, ka ja mam kasę pięćdziesiąt, znaczy ja mam kasę zero. Kasę zero.
Ile masz kasy?
Zero.
Ja, e, ja mam dwieście trzydzieści pięć.
No nie!
Ja mam dwieście trzydzieści pięć, nie?
Ale ty bogacz jesteś.
Więc jeszcze trochę i ten. Masz
Imagine.
Sklep.
drewno? Michał, Michał, masz drewno?
Ile?
Imagine oddychać!
No nie wiem, daj mi wszystkie twoje drewno, które masz.
I, ile tego towaru potrzebujesz?
E, jak powiększymy wyspę, mamy już domek.
Dobra, to dam ci połowę.
Jak powiększymy wyspę, już będziemy mieli domek. Fajne. Przejście do fajnego domku.
No, wyobraź sobie, że tak to działa. Jak powiększasz coś, to masz więcej miejsca.
A daj, a masz te białe? Masz te białe? Masz te białe czy nie?
Mam.
Masz te białe czy nie?
Mam, mam.
No to daj mi też białe.
Cztery.
To, że biały, że co biały lepszy, biały lepszy?
No to daj. Tak.
A.
O.
Teraz, teraz.
Ej, weźcie, dajcie mi, jeżeli będziecie mieć, bo ja brakuje mi dosłownie dwa,
Dlaczego?
A ja nie mogę jednego sprzedać?
czterysta dziesięć.
Ale gówno.
Ale czego ci brakuje?
No.
Czyli jednego potrzebuję, dosłownie.
Ale...
Ma ktoś jeden węgiel?
Jednego kobla.
Ma ktoś jeden węgiel?
Mam kobla? Jest, mam kobla. Kurde, oddaj tego kobla, złodzieju.
Ma ktoś jeden węgiel?
No, nie mam. Mam pięć.
No to daj, do, do, daj.
Masz.
Gdzie no? Sklep.
Teraz to Myrydok przyszedłeś, jak ja potrzebuję kamienia.
Wszystko musimy sprzedawać.
No czemu ty wszystko dostajesz? Idź stąd. On jest, ta, on jest taki ulany, że on zajmuje całe miejsce i wszystko zostaje przez to.
Ja, ja bardzo...
No ej, no ja chcę dostać
Eee...
No ej.
chociaż jeden ko- jednego kobla, no.
Dobra, daj, daj ten węgiel, daj ten węgiel, daj te, ten węgiel do pieca. Albo w sumie nie mam birch logi, więc no. Daj, daj mi ten węgiel, daj mi ten węgiel, daj mi.
No to nie, bo to nie, bo wsadzę węgiel.
Ale nie, bo węgiel nam ten będzie przydatny.
No traf mi tego drewna. Dobra, mam. Dodajemy.
Czekaj, weź mi nie zabieraj tego, bo ja potrzebuję tego. Eee, to też wezmę.
To się da tutaj wsadzić? Nie, nie da się, dobra. Czyli jednak trzeba to.
Eee, chleb.
Dobra, mam sto dolarów, chłopaki.
Nie, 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 to co ja robię, nie.
Ile?
To.
A ja mam czterysta.
<laughs> Sto!
Zapytał.
Sto!
Mam s-, i, ja, ja chcę dwa bułki.
To.
Mam pięćset trzydzieści dwa dolary.
<laughs> Daję to woda.
No to kupuj wodę.
Ale to jeszcze, jeszcze potrzebuję chyba troszkę.
Ja będę farmin, fa farmerem od trzciny cukrowej.
Nie, woda, kupuj, śmie...
Ale smutno.
No wreszcie tam spadniesz, no.
Tylko weźcie, nie nitujcie.
No spadnij tam.
Nie. Przykro mi, nie mogę tego wykonać.
Przepraszam, ale ta opcja jest zablokowana.
No czemu ty to dostajesz, no?
Ej, dobra, chłopaki, musicie mi dać te, musicie mi dać sugarcane.
No de... Aha, no super. Fajn, fajne schody, fajne schody. Tam są chłopaki, no.
Nie, też mnie wkurzył. Bo Pucialek, ja, ja je rozbudowałem do przodu i Pucialek to rozwalił.
Ale co?
Te schody trochę i przez to.
Nic, aha.
No ale weź mi jeszcze jednego kobla. No i git.
Michał, masz tego sugarcane'a? To a, położyłeś.
No postawiłem już.
No dobra.
Już, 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 już. No idź stąd, Myrydok.
Ja ci tylko przysługę robię.
Paps, przysługę.
Tylko ci robię loada.
Teraz zrobisz mi przysługę.
No.
No ej, no zejdź tam. <laughs> Nie.
Idź!
No nie, no dobra. Nie kopię tego, zostaw to. Nie kop, nie wykopię tego.
<laughs>
Te diamenty tak zostaną.
Mamy problem.
No widzisz, ty masz problem, musisz zejść. Nie, nie, bo on to zbierze.
Nie wierzę, no chłop zebrał, no ale chuj.
No. Ale potrzebujesz pomocy jakiejś? Bo to będzie stał chyba już zawsze, póki się nie wyłączy.
Jest!
Hej!
Jest szybko!
Jest!
Szybko, koble, koble!
Szybko, fast, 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 kobo, fast.
Daj mi tego kobla, daj mi tego kobla, bo ja będę miał szesnaście, tylko <laughs> nie tak, żeby on to zebrał.
Mas, mas, mas. Dobra, i chłopaki, teraz potrzebujemy drugiej wody i mamy film. Będzie pierwszy achievement, jaki będzie, nie?
Dobra. Sklep. O kurde, pierwszy achievement jaki będzie.
Nie chce mi się kopać, więc ty kop.
Ulana.
No kurde, no możesz mnie nie spychać.
Imo, nie kopać.
Taka...
Ja! Borys! Co ja zrobiłem?
Fajna, fajna świnka Mirdok?
Ja pier...
Fajna, fajna świnka?
Daj mi logi, daj mi logi, daj mi logi.
Ej. Masz.
Ale nie te birch logi, tylko te ciemne.
No to nie mam, nie mam, nie mam. Fajna świnka Myrydok?
Co?
Fajna? My, no. Nie no, idź stąd akurat kiedy diamenta. Nie no. Dobra. Idę stąd, obrażam się na Myrydoga.
<laughs> Dziękuję za tego. <laughs> Uwielbiam tą pracę.
No, bardzo ciężka praca, Myrydok.
Ja, chłopaki, zara- znalazłem darmową zarabiarkę, wiesz? Darmową zarabiarkę znalazłem i...
Zarabiarkę.
No chodzi o ten, że jest, stoisz i ci hajs daje, nie?